Idzie po zmroku, skąpany cieniami bloku, wzrok wierca jak w amoku, powtarzając jestem gotów, na morzu pokus, dryfuje wciąż jego tratwa, wyznaczył cel, dzień, godzinę, idzie na włam tam, wziął z lasu dwóch do fachu, cały już plan ma, operacja udana, w końcu weszli do środka, zaczyna się zabawa i poszła pierwsza bomba, niekompetencja mocna, nie zabrali nagrania i rozpoznali drania, wjebali się na minę, dwóch typów incognito, on jeden się nawinie, przepytali rodzinę i przetrzepali lokum i kolej na piwnicę, a tam skarby trzech smoków, zawsze spierdalać gotów, wywinąć się potrafi, puścili za nim psy, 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 dla nich faki. Tak trzeba sobie radzić, by nie palić podeszwy, bo chodzi o to, żeby nie wpaść w błoto, podpunkt pierwszy. Oskarżony, <coughs> któremu postawiono zarzut złamania artykułu 279 pierwszego kodeksu karnego oraz artykułu 62 pierwszego kodeksu karnego, został uznany winnym. Niniejszym sąd skazuje oskarżonego na <coughs> pozbawienia wolności z możliwością warunkowego zwolnienia przed czasem końcowym wyroku. Pouczam, iż oskarżyciel sprawy pierwszej ma prawo wnieść wniosek o domaganie się odszkodowania za poniesione straty. Czy strony oskarżony lub oskarżyciel chcą coś jeszcze powiedzieć? Wyrok jest prawomocny. Ogłaszam koniec rozprawy. Proszę odprowadzić oskarżonego do aresztu. I na chuj ci to było? Wszystko zjebałeś, załzawionych oczu matki wtedy nie widziałeś. Pochuj to, bo balowałeś, bo hajsu chciałeś, no i się wjebałeś, co z tego miałeś i co masz teraz? Poznałem twoje marzenia, pragnienia, lecz daleko do realizacji. Otworzyłeś oczy po momencie kulminacji, dziś jak iluminaci, ukryci tacy jak ty. Kontakt umożliwia kod, który znamy tylko my. Dobra, przyszłość to zbrodnia, może przyszłość będzie dobra. Życzę ci pięknej kobiety, która słucha sercem, twardo powie przestań, no i delikatnie weźmie cię w objęcie. Życzę, byś odnalazł szczęście, odnalazł spokój, nie szybki styl młodych kotów. Życie w biegu, po śniegu neguj, krzywe akcje na osiedlu, neguj, słowa tych jebanych zjebów, neguj.
Oskarżony podczas połowy wyroku okazał skruchę i żal. Chce utworzyć rodzinę i być normalnym członkiem społeczeństwa. Nie chce więcej wrócić do więzienia i nie chce więcej wchodzić na ścieżki sprzeczne z prawem. Obiekt obserwacji wypełnia tęsknota za domem i przyjął rzeczywistość i sytuację, w której się znajduje obecnie.
Teraz proszę cię odpowiedz na tych parę prostych pytań. Kiedy powrócisz do domu, kiedy ujrzy cię rodzina? Będziesz zgrywał skurwysyna, jeśli tak to marne szanse, bo wszyscy czegoś uczymy się przez takie sytuacje. Czy tęsknisz za domem, bracie, lub czy wygrywasz tęsknotą? Czy gwarancję nam postawić, że nie wpierdolisz się w błoto? Jeśli wrócisz, powiedz po co, daj odpocząć sennym oczom. O resztę zapytam w twarz, kiedy zjawisz się z tą mocą.